Mamy fantastyczny poniedziałkowy wieczór. Myślę, że wszyscy, którzy są związani z Górnikiem bezpośrednio pracując, grając dla Górnika, ale też kibicując Górnikowi, no, wydaje mi się, że dzisiaj mają sporo po prostu no, satysfakcji z tego, że zgarniamy trzy punkty w takim meczu pełnym dramaturgii. Wiadomo, że przegrywaliśmy w tym meczu zero dwa. Moim zdaniem też to nie był taki fragment, że, że gdzieś odstawaliśmy od Wisły, ale niestety przegrywaliśmy zero dwa, ale też ja myślę, że z pozycji tego, tych ostatnich dwóch tygodni, tej przerwy i tego, co sobie dzisiaj też w szatni mówiliśmy i tego, no wiadomo, że po meczu można sobie ideologię dobierać, ale, ale tą energię czuć było w zawodnikach i, i to, że, że po prostu no, musimy, musimy w jakimś momencie, nawet takim y, trudnym momencie po prostu szukać przełamania. No, także nastąpiło to przełamanie. Przy wyniku zero dwa można powiedzieć teraz, że kluczowe były zmiany, wejście Szymona Drewniaka, odmiana na skrzydłach, wszedł Sergiej Krykun, wszedł Marcel Wędrychowski jako młodzieżowiec. Wydaje mi się, że to zawodnicy, którzy dali sygnał, pociągnęli tych, którzy byli na boisku i wspólnie jako drużyna, bo to trzeba podkreślić, jako drużyna dopięli tego, że z zero dwa wyciskamy na, na trzy dwa po dobrym, moim zdaniem, meczu, szczególnie w końcówce, bo, bo wydaje mi się, że w końcówce y, mieliśmy jak gdyby taki, nie wiem, piąty, szósty bieg włączyliśmy i wydaje mi się, że tutaj taką przewagę mieliśmy nad rywalem w sensie tego, jak tutaj wyprowadzaliśmy te kontry, te pojedynki biegowe były tak w większości przez naszych zawodników wygrywane, także tu się cieszymy też, że ta motoryka pomogła nam tutaj w tym meczu. Ale takie podsumowanie tego to przede wszystkim drużyna, tak? Bo chodzi właśnie o to, że drużyna to nie jest jakiś twór taki, który jest, nie wiem, nazwiska w szatni, ale drużyna to jest jak gdyby coś, co, co, co wspólnie jak gdyby, no, patrząc na nazwiska, wychodzimy na boisko i wygrywamy. I dzisiaj wydaje mi się, że mam nadzieję, że ten mecz po prostu jest takim przełamaniem i, i że ta drużyna się zazębi i będzie jeszcze tutaj napsuje krwi w Ekstraklasie no, wielu faworytom, bo wiadomo, że, że tych faworytów w tych meczach, które teraz przed nami jest bardzo dużo. Ten kalendarz nie będzie łatwy, ale tutaj teraz sporo energii zyskujemy z tego meczu, także na pewno będziemy w kolejnych meczach starali się te punkty zdobywać.
Dziękuję, trenerze. Poproszę o pytanie.
Pan Łukasz Gładysiewicz pyta, e, świetne zmiany dali zawodnicy rezerwowi, ale czy kluczowa nie była też bardziej ofensywna gra po przerwie w wykonaniu Janusza Gola?
To znaczy, wydaje mi się, że na pewno wydaje mi się, że też zagraliśmy ofensywniej też jako, jako drużyna. Więcej przede wszystkim w tej, w tej końcówce meczu odbieraliśmy piłek, co pozwoliło te piłki jak gdyby odbierać i grać do, do najbliższego partnera. Często z tego wychodziły dwa, trzy podania, zazębiała się akcja. Dzięki temu utrzymywaliśmy się więcej na połowie rywala. Wtedy Janusz mógł się przesunąć w wyższe strefy. Ale też yy, wiadomo, że Szymon Drewniak wszedł na boisko, do wcześniej Janek grał, Janusz Gold taką szóstkę, Łukasz Szramowski bardziej ósemkę. Kiedy Drewniak, Szymon na boisko wszedł, właśnie te role się odmieniły. Jan, Janusz mógł tutaj właśnie bardziej tak korzystać z roli właśnie tej ósemki i znaleźć się w wyższych strefach, bo go Szymon Drewniak asekurował niżej.
Mieliśmy na ten mecz swój pomysł i od początku go dobrze realizowaliśmy. Mm, tak naprawdę wszystko układało się bardzo dobrze. Doprowadziliśmy do stanu dwa zero i, i powinniśmy spokojnie kontrolować dalej przebieg tego spotkania, grać konsekwentnie i, i cieszyć się w końcu z pierwszego, z pierwszych punktów wyjazdowych. A tak naprawdę mm, stało się coś, co kompletnie mm, jest dla mnie niezrozumiałe. Odpuściliśmy e, przeciwnikowi, daliśmy zbyt dużo pola i swobody e, i tak naprawdę, tak naprawdę w nasze poczynania wdarł się e, to już po stracie pierwszego, pierwszej bramki mm, totalny chaos i e, zespół, zespół Górnika powiedzmy poczuł przysłowiową krew, poczuł możliwość odniesienia tutaj jeszcze korzystnego wyniku i do tego konsekwentnie dążył. My popełniliśmy zbyt dużo indywidualnych błędów w końcówce tego spotkania, żeby móc myśleć o korzystnym wyniku, ale przegraliśmy ten mecz tak naprawdę na własne życzenie. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy mam jakieś pytania? W takim razie dziękuję.